Hej, witam Was w kolejnym odcinku na życzenie. Tutaj skład jeszcze sobie jeździ. Jeszcze niech przez moment sobie przejedzie. Chciałem zwrócić Waszą uwagę tutaj na charakterystyczne dźwięki, które być może sami wychwyciliście. To jest takie charakterystyczne skrzypienie. Zestawy kołowe nie są naoliwiane, skrzypią gdzieś w gniazdach. Dlaczego? No dlatego, że to są nowe modele, one bardzo, niektóre z nich w ogóle nie były jeżdżone, niektóre może ze trzy cztery sztuki w jakimś tam składzie raz czy dwa razy były i to wszystko. Co to są za modele? To jest dziesięć modeli wagonów samowyładowczych ze sklepu Świat Modeli. I właśnie ich zaletą jest to, że są wiernie, wiernie odzwierciedlają mm, oryginały i za takim oto tutaj Gagarinem, za takim S T czterdzieści cztery sobie jadą. To właśnie z taką lokomotywą zdecydowałem się je tutaj zestawić, żeby ten skład był jak najbardziej realny. Tak, ten skład jest bardzo realny, dużo bardziej realny jak z takimi wagonami firmy Roco. I teraz tak, jeździ tutaj dziesięć wagonów, tu widzicie od nich pudełka. Ja posiadam wszystkie te węglarki wyemitowane przez Świat Modeli, ale uwaga, tutaj na górze, o już wam pokażę, tu są jeszcze trzy węglarki rozpakowane z tych pudełek tam białych, a na makiecie nie stoją. Dlaczego nie stoją? Ano dlatego, że już sobie ten skład nie poradził. Już się tam daleko na łuku wykolejał. Dlaczego się wykolejał? No dlatego, że jak słyszycie, węglarki mają dosyć duże opory i one mają te opory i z tego względu, jak już ich było za dużo, to po prostu te pierwsze dwie, trzy się wykolejały. Czy coś z tym da się zrobić? No myślę, że tak. Myślę, że jak z czasem się rozjeżdżą, jak będą zestawy kołowe ciut lżej jeździły w gniazdach, albo gdyby to jakoś poprawić, nie wiem czy się da poprawić, być może się da jakoś, no to wtedy powinno to jeździć bez problemu. A tak póki co jednak e, pojedynczy wagon zbyt dobrze się nie toczy, stąd e, zbyt wiele ich nie można w składzie ustawić, bo zwyczajnie to nie pojedzie. Na prostym odcinku może by pojechało, na łuku już niestety wylatują z toru.
No to tyle może tutaj z tego właśnie opowiadania. Chciałem Wam właśnie zwrócić uwagę na to, że to jest realny skład, tak, że tu mamy realne modele, a nie jakieś udawanki. Już tutaj może troszeczkę zwolnię. O, żeby się tak skład jakoś fajnie ustawił. No i dobrze, i sobie stoi. Także no, o tyle jest fajnie, że mamy tutaj bardzo realny skład, rzeczywiście odwzorowywujący pociągi takie, jakie widzimy na torach. I ufam, że i taki z dziesięcioma wagonami czasami da się zobaczyć, choć na ogół wiadomo, że ich tam jest jak w wierszu Tuwima A Z czterdzieści. No dobrze, to dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá.